Na program zaprosił sponsor, producent Tantum Verde, aerozolu na ból gardła dla dorosłych i dzieci.
Na program zaprosił sponsor, producent twarogów delikatnych Prezydent.
Na program zaprosił producent Rennie Antacidum, leku na zgagę.
Nie ma, rozumiesz? Nie ma tego wspaniałego dzieła.
Stawia się pan tutaj z obrazem pod pachą albo ze szczoteczką do zębów.
Potrzeba matką wynalazków.
To ty?
Kultowa polska komedia.
Niech Marysia pójdzie do kuchni się rozpakować i zostawić rzeczy.
Ja pracuję nad doniosłym wynalazkiem. Chodzi o potwierdzenie procentu cukru w cukrze.
Poszukiwany, poszukiwana. W sobotę o dwudziestej w Super Polsat.
Nawet jakbym zrobił to raz w życiu i bym mógł to opowiadać swoim dzieciom później, uważam, że to jest naprawdę coś niesamowitego.
Sprawdzę się, tak? Na pewno będę przygotowany na sto procent.
Bo na pewno będzie ciężka, bolesna i bez wymówek.
Jakby wielkość miała znaczenie, to słoń by był królem dżungli.
To wraz z bratem przełamujemy ten stereotyp typowego mięśniaka.
Widzimy się dwudziestego pierwszego grudnia w Zielonej Górze.
Gala F F F wraca do Zielonej Góry z jeszcze mocniejszą kartą walk. Były piłkarz, medalista olimpijski i reprezentant Polski Piotr Świerczewski zmierzy się z zadziornym Gregiem Collinsem. Tomasz Słodkiewicz skrzyżuje rękawice z legendą sceny hip-hopowej D J-em Dexem, a znany ze świetnego pojedynku na gali F F F jeden Rafał Tito Kryla przywita w klatce rapera Resta. Druga gala F F F już w sobotę dwudziestego pierwszego grudnia w Zielonej Górze. Na żywo, tylko w Polsacie.
Telewizja Polsat, Województwo Śląskie i miasto Katowice zapraszają na sylwestrową moc przebojów. Będzie prawdziwy gwiazdozbiór najlepszych artystów.
Sylwestrowa moc przebojów. Tak smakuje życie. To będzie naprawdę wystrzałowa noc.
Chcemy dać wam najlepszą zabawę tego roku.
A wszystko to, bo was kochamy.
My też będziemy tańczyć!
Tej jednej nocy musicie polać się z nami szampanem!
Zaczynamy, jak tylko zrobi się ciemno. Startujemy o dwudziestej.
Sylwestrowa moc przebojów na żywo ze Stadionu Śląskiego.
Jakoś minie nam ta ostatnia nocka w Polsacie.
czwartego stycznia poznamy najlepszego sportowca Polski dwa tysiące dziewiętnastego roku. Już teraz możesz oddać głos, wysyłając S M S pod numer siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt jeden. Czwórka podwójna kobiet. Wioślarskie wicemistrzynie świata. S M S o treści pięć. Dawid Kubacki, mistrz świata na skoczni normalnej. S M S o treści sześć. Wilfredo Leon, brązowy medalista Mistrzostw Europy w siatkówce. S M S o treści siedem. Marcin Lewandowski, brązowy medalista Mistrzostw Świata w biegu na tysiąc pięćset metrów. S M S o treści osiem. Głosując, biorą Państwo udział w konkursie. Do wygrania jest miejski dynamiczny samochód i dekodery Evo Box Stream, które można podłączyć do internetu od dowolnego dostawcy. Zwycięzcy otrzymają także dostęp przez rok do wszystkich kanałów sportowych na platformie cyfrowego Polsatu.
Gdzie sąsiedzi takie cacuszko ustrzelili?
Smart Dom.
Ja też chcę.
Masz telewizję od cyfrowego Polsatu? Przenieś numer do Plusa. Abonament nawet za dwadzieścia złotych miesięcznie, a do tego idealne na prezenty telewizor i smartfon L G K pięćdziesiąt S w supercenach. Smart Dom. Oszczędzaj z głową.
Neovadiol kompleks uzupełniający. Przywraca gęstość skóry w czasie menopauzy. Formuła bogata w wodę termalną Vichy i przeciwstarzeniowy proksylan. Poprawia jędrność i elastyczność skóry. Modeluje kontur twarzy. Neovadiol kompleks uzupełniający od Vichy. Sprawdź porady lekarzy dotyczące menopauzy na vichy kropka p l.
Wygrałem!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Marzę o kosmicznych wakacjach.
W hotelu? Z widokiem na ziemię? Z ukochaną.
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania czterdzieści trzy miliony złotych.
Teletydzień z programem na Boże Narodzenie. Gwiazdy Barw Szczęścia dzielą się wspomnieniami ze świąt przy serialowym stole rodziny Górków. Katarzyna Dowbor, prowadzenie programu Nasz Nowy Dom przewartościowało moje spojrzenie na świat. Papież Franciszek oddał pałac przy placu Świętego Piotra na rzecz bezdomnych. Filmy na każdy dzień świąt, oscarowe produkcje, wielkie hity, animacje i kino familijne nie tylko dla dzieci. Kolędowanie z gwiazdami, benefis Zenona Martyniuka i specjalny odcinek programu Rolnik szuka żony. Teletydzień już w kioskach.
Grypa, przeziębienie. Mogę się męczyć albo mogę wziąć Gripex i zwalczać wszystkie te objawy, bo Gripex Max w tabletkach i Gripex Hot Max w saszetkach zawierają maksymalne dawki składników. I wreszcie mogę złapać oddech, mieć kontrolę, robić co chcę, być tam gdzie chcę i czuć się dobrze. Gripex. Mogę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Pielęgnacja skóry wokół oczu, nawilżenie i odżywienie, ampułka przeciwzmarszczkowa, okład na cienie i opuchliznę, delikatny masaż. Skomplikowane?
Nie dla mnie, bo mam moje intensywne serum pod oczy Biolik z chłodzącymi kuleczkami, które przyjemnie masują i poprawiają mikrokrążenie. Biolik nawilża i odżywia. Działa też przeciwzmarszczkowo. Sprawia, że skóra staje się gładka i rozświetlona. Biolik. Skoncentrowany na skórze.
A teraz dermokosmetyki Biolik. Dostępne w aptekach w świątecznych zestawach.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
To ty, Hamlecie, jak twoje zdrowie?
Kaszel suchy czy mokry? Oto jest pytanie.
Teraz nie musisz znać odpowiedzi na nie.
Wybierz Herbapect. Rozwiązanie doskonałe zarówno na kaszel suchy, jak i utrudnione odkrztuszanie. Nieprzypadkowo Herbapect jest tak często wybieranym syropem na kaszel. Herbapect numer jeden na Twój kaszel.
Vitotal dla mężczyzn to witaminy i minerały. W dużych dawkach, plus dodatkowe składniki tylko dla mężczyzn. Jest najlepszy dla nas, facetów.
Vitotal. Więcej niż witaminy.
Jeżeli najważniejsza jest wspólna przygoda, czujny Mikołaj znajdzie na Allegro idealny prezent. Super Zinc z laboratorium za sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Znajdź to, co najważniejsze teraz. Allegro.
No szybciej ruszać się! Budować mój pałac! Łapcie, to Red Bull! Vamos! Hej! Stop! Banditos!
Red Bull doda ci skrzydeł.
Tu nie ma miejsca na próby czy pomyłki. By mieć ból pod kontrolą, od razu wybieram Ketonal Active. Siła, której ufam. Teraz bez recepty. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Czas na ruch, który odmieni świat. Dla nas wszystkich. Innowacyjny jak nigdy wcześniej. Elektryzująco doskonały. Doskonale elektryczny. I D trzy. Volkswagen.
Nie przegap tego, co najlepsze przez kaszel. Mucosolvan Max. Tylko jedna kapsułka dziennie. Działa przez dwadzieścia cztery godziny, by zwalczyć twój kaszel. Mucosolvan. Najlepsze chwile z tobą. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Teraz w Media Expert przeceny na święta. Miliony prezentów, miliony uśmiechów. Na przykład automatyczny ekspres ciśnieniowy Krups Evidence, intuicyjna obsługa, piętnaście automatycznych programów, dwie mleczne kawy za jednym dotknięciem, a do tego trzysta złotych w prezencie.
Miliony prezentów, miliony uśmiechów. Prezenty Ekspert.
Świętuj po swojemu z Pepsi w limitowanej świątecznej edycji.
I said a hip hop, the hip it, the hip it to the hip hip hop. You don't stop the rocker to the bang bang boogie. Say up jump the boogie to the rhythm of the boogie to beat. I got a bang bang the boogie to the boogie. Say up jump the boogie to the bang. Let's rock.
One million.
Lady Million.
Fragrances by Paco Rabanne.
Bad, bad thing. You ever try with all your heart and soul to get your lover back to you?
Bad Boy, the new masculine fragrance by Carolina Herrera.
Audycja z napisami dla niesłyszących i audiodeskrypcją.
Na program zaprasza producent Tantum Verde. Pastylek do ssania na ból gardła w czterech smakach.
To jest moja ta nieszczęsna rękawiczka. Tędy wszedł pocisk, tędy wleciał.